Dzisiaj palimy iPhone'a. Sprawdzimy, czy da się zobaczyć na Instagramie, kto zrobił screenshota twojej relacji na Instagramie. Jeśli robiliście komuś screenshota relacji, nie wiem, czy możecie czuć się bezpiecznie. I zostanę uwięziony na drzewie. Właśnie, jak też macie trochę dosyć TikToka, to zostawcie łapkę w górę. Pokażmy, ilu nas jest. Chociaż w sumie musicie to zobaczyć, szczególnie w taką pogodę, ponieważ aktualnie jak to nagrywamy jest trzydzieści stopni. Pomocą przychodzi Nutella i śmietanka trzydzieści procent, ponieważ jest lifehack z TikToka. Jeżeli dolejemy do Nutelli śmietanki trzydziestoprocentowej, nie pytajcie mnie ile konkretnie, na oko po prostu wlewacie. I mocno, energicznie szejkujemy i w ten sposób podobno powstaną przepyszne lody Nutella. Nie wiem, czy naprawdę będą przepyszne, ale to sprawdzimy dzisiaj. Się zmęczyłem, tak to obecnie wygląda. Także teraz chowamy to do zamrażarki na kilka godzin, się ładnie zamrozi i wracamy i sprawdzamy, czy TikTok nie kłamie i czy rzeczywiście to będzie tak przepyszne, jak mówią. Szybka reklama, ale wysłuchajcie proszę do końca, bo myślę, że możecie na tym skorzystać. A mianowicie, jeżeli jesteście w Play na kartę, to przez całe lato macie social media bez zużywania gigabajtów. A jeśli jeszcze nie jesteście klientami Play na kartę, to możecie sobie odebrać sto giga internetu za darmo. Także tyle z reklamy, wszystko aktywujecie sobie oczywiście w aplikacji Play dwadzieścia cztery. Jeżeli jesteście zainteresowani, to tam pod spodem będziecie mieli linki, korzystajcie. Teraz lekcja fizyki. Nie lubiłem fizyki, nigdy nie uważałem na fizyce, ale przychodzi z pomocą TikTok, który wam pokaże po prostu prawdziwą magię. Albo jak chcecie, to może być to fizyka. Wlewamy sobie wodę do butelki. Dużo wody. Bardzo dużo wody. Mam nadzieję, że to wszystko zadziała, ponieważ bierzemy piłeczkę do ping-ponga i wkładamy tutaj. I teraz jak wezmę tą butelkę do góry nogami, nic się nie wyleje. Przyznając mnie, to pewnie to się wszystko wyleje, ale dobra. Miałem się cieszyć i mówić, jest, udało się, ale dobra, jeszcze raz, może coś, coś źle zrobiliśmy.
Trzeba się założyć.
Tak, dasz mi stówę, jak się uda?
Daję nawet dwie stówy.
I teraz na sto procent okaże się, że się uda, zobaczycie, znając moje szczęście.
I co? Liczy się czy nie liczy się? No niby się udało na kilka sekund.
Napiszcie w komentarzach, czy ja wygrałem, czy Jurek. Piszcie, że ja, proszę. A trik jak najbardziej działający. Do tego TikToka bardzo mocno potrzebuję waszej pomocy, bo bez was to się nie uda, więc jeżeli tego jeszcze nie robicie, to bardzo proszę zróbcie, bo lifehack naprawdę jest fantastyczny, a mianowicie musicie kliknąć teraz ten czerwony magiczny guziczek pod spodem subscribe. Dziękuję, chyba ktoś tam kliknął, więc bardzo dziękuję, a mianowicie to jest lifehack, który pokaże wam, jak otworzyć telefon mówiąc coś, na przykład subscribe albo cokolwiek sobie po prostu zażyczymy. Po prostu wchodzicie w telefon, w ustawienia, następnie dostępność i tutaj jest magiczna opcja sterowanie głosowe. Odpalacie to sterowanie, klikacie dostosuj polecenie i utwórz nowe polecenie. I tutaj wpisujecie frazę, którą chcecie mówić, żeby telefon się odblokował. No i czynność uruchom gest własny i tutaj musicie po prostu wyklikać swój kod na telefonie. Oni tam, żeby było im prościej, to zaznaczyli sobie lakierem. Nie wiem, czy to się zmyło, ja po prostu zapamiętałem. I teraz, jak mówię, subscribe.
No to mój telefon się odblokowuje. Lecimy do kolejnego świetnego lifehacka. W serii zatytułowanej Przez całe życie robiłeś to źle i niewłaściwie. A mianowicie mamy pomarańcze. O, przepraszam. Że mamy pomarańczę, którą...
Yy, stary, wiesz co? Źle ją pokroiłeś.
Ech, tam efektownie, pięknie, a wyszło jak zawsze. Nie krzyczcie. Kroimy w ten sposób. Bierzemy jedną z połówek i sobie po prostu robimy to. To jest TikTok rzeczywistość, tak wygląda rzeczywistość, a na TikToku wszystko po prostu pięknie idzie i, i działa. Dobra, tu bez zadziała, patrz, patrz. Działa, to jest piękne i perfekcyjne, tylko trzeba to trochę dopracować do perfekcji. Wyrywacie i jecie kulturalnie swoją pomarańczę. Szczerze, bardzo fajne, tylko jak będziecie mną, to się uwalicie. Także lifehack zaliczony, gorąco polecam.
Czekaj, mogę ja spróbować?
Musi, musi mnie upokorzyć i pokazać, że mam dwie lewe ręce i czynności manualne.
Bo ty to robiłeś tak, a to trzeba robić tak, stary, patrz, inaczej, totalnie. Tego nie było?
Główka pracuje u Jureczka.
Ale patrz, widzisz? I, i, i nic się nie wlewa.
O, panie, polecanko, no i to jest lifehack. Dobra, już nie jest, bo ja mam kolejne dla was lifehacki, świetne, także idziemy do następnego. W którym to są dwa świetne lifehacki, a pierwszym z nich jest lifehack, który pokazuje, jak rzekomo przekazać komuś sekretną informację, a do tego potrzebujemy wykałaczki. To nie jest wykałaczka, to jest...
Pałeczka higieniczna.
Dobra, zabrakło mi słowa, sorry. Ale bierzemy po prostu pałeczkę higieniczną. Yy, jak się nazywało? Poczekaj. Nieważne, dobra. I bierzemy cytrynę. I teraz piszemy sobie na kartce jakąś tajemną informację. Na razie wam tego nie zdradzę, ale jest naprawdę, tutaj będzie gruby przekaz. To przypomina takie długopisy, które były na, na światło niebieskie. Nie wiem, czy kojarzy ktoś z was pamięta. Znaczy w sumie dalej to jest, ale kiedyś był na duszę. Także napisaliśmy naszą tajemną informację, ja to odkładam, niech to chwilę tutaj wyschnie, a w tym czasie pokażę wam drugi lifehack. I tego nigdy nie powtarzajcie, ani w domu, ani na dworze, nigdzie. Ja robię to, żebyście wy nie musieli, ponieważ bierzemy sobie baterię, bierzemy sobie klucz. Teraz przykładamy baterię do klucza i tutaj jest jeszcze najważniejsze, czyli ten kabelek, który łączy nasze dwa klucze. I teraz podobnież możemy przecinać rzeczy. Działa! Nie wiem, czy to jest widoczne. Kurde, aż mi tu grząsł mój... Kurde, popsułem. Czy pierwszy lifehack śmiga? Sprawdźmy moją sekretną wiadomość, czy się... I tu już się pojawia. O, pięk...
Ej, to działa!
pięknie.
Ale stój, Karol, nie zdradzaj całego słowa.
Dobra.
Zostaw to na koniec.
To zachowam na razie na koniec. Zobaczycie, co to jest za słowo. Bardzo zaskakujące. Dobra, tak naprawdę nie, ale chcę, żebyście zobaczyli do końca, więc zostańcie do końca. A co do tego słowa i co do tego lifehacka, to działa. Tylko no nie będę wam pokazywał tej kartki, ale tak naprawdę ona jest tak zmoczona, że nawet bez tego...
No pokaż, pokaż, pokaż tą literkę.
Nie, dobra, zobaczycie na końcu. Także chodźmy do następnego lifehacka. Coś, co najprawdopodobniej wszystkim z was się nie przyda. Dokładnie tak, ale jest to Minecraft, więc musiałem to sprawdzić, bo jak to zobaczyłem, to pomyślałem: nie ma opcji, żeby to Więc jesteśmy w Minecrafcie, klikamy single player, wchodzimy do świata i budujemy dom z drzewa. Że po prostu wystarczy zrobić sześć sadzonek, no taki po prostu kwadrat sześć na sześć i podobnież w ten sposób zrobimy z drzewa dom, więc zobaczymy, czy to działa. trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, mamy to. Tutaj robimy wejście, bierzemy mączkę kostną, zmienię jeszcze game mode na survival i uwaga, uwaga! To musi działać. No nie wierzę, żeby nawet... Nie no, nikt by nie robił fejków z, z Minecrafta. I... Ktoś robi fejki na TikToku z Minecrafta. Także lifehack niestety jest niezaliczony. Idźmy do czegoś, co może wam się bardziej przyda. Bo teraz coś naprawdę, co może się wam przydać. Bardzo często miałem taką sytuację, że chciałem zobaczyć, czy ktoś, i kto konkretny zescreenował moją relację na Instastory. I teraz na Instagramie podobno jest to możliwe, więc sprawdźmy, bo to nie może być fake. Tam to było fake'iem, więc to już na pewno będzie działać. Robimy fotkę, zrobię z wami. Uśmiechnijcie się, ale nie ty, Jurek, wy.
A.
Dobra. Chciałem wyglądać tak na żywo jak w filtrze. No i teraz dodam po prostu do bliskich znajomych. I teraz tutaj mamy drugi telefon Jurka i sprawdzamy. Jurek, gdzie? Ty mnie nie obserwujesz?
Nie. A po co?
A może... A nie, ja, ja nie mam cię na bliskich znajomych. Bo cię tam wyzywa...
Jak, jak, jak ty nie masz mnie?
wyzywałem cię ostatnio tam na Instastory, na dla bliskich. Dobra, żartuję.
Kiedy mnie wyzywałeś, co?
Dawaj, jesteś, no. I mamy moją storkę, klikamy, piękni dżentelmeni, robimy zdjęcie, zrobione. I teraz wchodzimy i sprawdzamy, czy rzeczywiście pojawiła się informacja, że został zrobiony screen. Prawie jak na Snapchacie. Generalnie, jak na razie to w ogóle się nie wyświetliło, że Jurek zobaczył to Instastory. Nikt tego jeszcze nie widział. Oszukaj system. Story, co jest? Instagram! Jest Jurek, ogórek, ale...
Czyli to jest fake? Tak.
Tak, jak mogliście się domyślić, to jest znowu niedziałający TikTok. Nie zaliczony. Lifehacki czekają na każdym kroku, ponieważ spożywamy sobie posiłek w przerwie od nagrań i pokażę wam świetny lifehack z TikToka, który polega na tym, że tak naprawdę nie musicie wylewać tego keczupu, tylko po prostu bierzecie frytkę, maczacie w keczupie i jecie. Zarąbista. Polecam. Jesteście bardzo zmęczeni, macie osiem minut na drzemkę. Pokażę trik, który rzekomo używają siły marynarki amerykańskiej Navy SEAL. Także sprawdzimy, czy to działa. Jest to banalnie proste, ale trochę takie, no, osiem minut drzemki, a tak się wypoczniecie, że będzie super. Po prostu kładziecie się na ziemi, opieracie sobie nogi w ten sposób o kanapę. Musicie być generalnie na twardym podłożu. No i idziecie spać po prostu. Jurek, włącz timer może. Wątpię w ogóle, że uda mi się zasnąć, ale spróbuję się przespać, nie wiem, przedziwne.
Get on the floor.
Najdziwniejszych osiem minut waszego życia. Nie wiem, generalnie bym sobie jeszcze pospał i się bardziej zmęczyłem niż byłem. Więc pewnie zależy to od człowieka. Ja nie polecam. Wolę jednak spać na łóżku niż na, na podłodze. Co za kurwa debilizm. Dokładnie tak. Teraz TikTok, który jest po prostu... Nie wierzę, że my to sprawdzamy. Po prostu ci ludzie to nagrywają po to, żebyśmy my to sprawdzali i żeby albo nam się coś stało, albo stało nam się z telefonami, ponieważ jest to sposób, jak naładować telefon za pomocą tej tutaj wełny. Jak wiecie z poprzednich odcinków lifehacków z TikToka, to ta wełna w połączeniu z taką baterią po prostu się zapali.
Stalowa wełna i dziewięciowoltowa bateria.
Nie róbcie tego, ale generalnie jest to taki... Ciekawie się to pali. Ktoś wymyślił, że przecież jak włożymy telefon w to kółeczko i zapalimy, to telefon zacznie się ładować. Tak, to, to kurna ma sens. Więc Jurek, dawaj, trzy, cztery, bo ja nie chcę podpalić swojego telefonu.
Co? Ja muszę dawać swój telefon?
Zagrajmy. Zagrajmy. Znaczy nie wiem, kto wygrywa, ten daje telefon.
Nie, no.
Czy przegrywa? trzy, cztery. A ty dajesz! Jezu, ja przez chwilę mówię, że ja przegram, bo ja zawsze przegrywam, a to twój telefon.
Na, trzymaj, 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 trzymaj kamerę.
No. No. Ale po co mam trzymać? No daj mi...
Jak mój telefon to daję, to zrobię y, ten, y, bezpieczniej bardziej.
No co ty gadasz?
No, poczekaj.
Co za chłop, że on układał przed chwilą tą wełnę w taki sposób,
Stary, ale sam widziałeś, co ja robię, co ty, co jest?
a teraz nagle, dobra, jak mój telefon, to ułożmy inaczej.
Albo, albo stój, jak coś się stanie, to kupisz nowy telefon.
<laughs>
Dobra idea.
Świetna, Jurek, jak ty wymyślisz.
Czekaj, trzeba, trzeba tak, żeby telefon się nie podpalił, bo zaraz telefon się podpali i co będzie?
Telefon się nie podpali, on się naładuje, patrzcie, patrzcie.
Oczywiście się naładuje.
Mogę kliknąć?
Gotowy?
No, jest czerwony, patrzcie, uwaga, trzy, cztery.
Trzy. Trzy.
No debile. Jezu, weź ten telefon, ja nie odkupię go. Ja go nie odkupię. Weź ten telefon, proszę, bo ja nie mogę na to patrzeć. No nie, nie zaczął się ładować.
Fu, kurczę, czemu ty...
Generalnie to tu jest taka temperatura. Tu już wywalamy.
Właśnie to jest... Ojoj, patrz, pa, patrz jak ta wełna się przykleiła do mojego telefonu z tyłu.
Nie odkupię ci telefonu, także lifehack niezaliczony.
Czemu nie?
Nie wierzcie we wszystko, co widzicie w internecie. Wystarczy, że my już to testujemy, żebyście wy nie musieli. Lifehack, chociaż on wam nie uratuje życia, a raczej utrudni. Jurek założył się ze mną o kolejne dwieście złotych, że się nie wydostanę z tego, co on...
Nie wydostanie się, na pewno.
Tak, bez usz...
Kochani, to jest taki prank na waszym, na waszej koleżance, koledze, komukolwiek, że no naprawdę, to jest po prostu, to jest fajny myk, jak zgarnąć od nich kasę.
Nie, to jest debilizm level. Nie róbcie tego nigdy. Chcecie mieć drzewo po prostu. No.
Dobra, jesteś gotowy?
Tak, nie wiem, jak ty mnie podniesiesz. Nie wiem, czy to jest...
Podniosę cię.
Co my robimy ze swoim... Ja się wydostanę? Zgadujcie, a teraz na sekundkę wróćmy do lodówki, bo mamy to. Chyba się zmroziło i zobaczymy, czy to jest tak smaczne, jak prezentowali na TikToku. Yy, proszę panowie, macie po łyżce.
O. Trzy, cztery.
Cztery. Na zdrowie.
Takie lody. No, dobre.
Bo to miałem być lody. Bardzo spoko.
Takie wiecie, po prostu śmietanka z nutellą, to nie może być niesmaczne. Trochę zmrożone, no lody.
Spoko, fajne, fajne. Polecanko. Jeśli chodzi o sekretne słowo, to tak ono wygląda i piszcie w komentarzach. Dużo komentarzy, każdy zaserduszkuje. Chyba że będzie ich za dużo. A czemu takie słowo, to nie wiem.
Dobra, uciekamy stąd.
Stary, no chłopaki, no.